Hej, hej siemanko, z tej strony Deiv z kanału DMD i witam was już w kolejnym odcinku z gry Marvel Spider-Man.
Przez te sprawy z Lee zaniedbałem moje miasto.
Jest ze mną gość specjalny.
A ja tutaj Maczomen.
Ta, żeby nie było potem cześć. <laughs> Sorry, musiałem.
To jest nie...
Ogólnie polecam wpaść na 22 odcinek serii właśnie Maczomena. Tam tu jest właśnie ta sekwencja. <laughs>
<laughs> Crusader Kings 3, pozdrawiam.
No.
<laughs>
I w sumie no co, lecimy dalej
Czas, żeby strażnik Spidey wrócił na posterunek.
z tym odcinkiem, no nie? Ostatnio złapaliśmy właśnie tego Lee, a my sobie ogarniemy sobie tak na szybko może jeszcze ustawienia, zobaczmy sobie dźwięk, chociaż myślę, że... Aha, dobra. Ja się dziwię, dlaczego to jest tak głośno, jak mam tu dźwięk na tym. Dlatego ustawił jest tak. Teraz zamknij i myślę, że będzie git teraz. I będzie mnie w miarę chyba słychać. Dobra, fajnie, a my sobie ogarniemy może jakąś misję poboczną. Kumple ze szkoły. Tu coś było ciekawego, tak? Polowanie na snajperów. A tutaj co mamy? Błąd, nie znaleziono pliku.
Intrygująca misja.
I chyba z tą misją właśnie sobie polecimy przez ten czas. Zanim nie odpali się nam jakaś misja główna. Aby się przydało, żeby się odpaliła, no nie? Gdzieś podejrzewam, co teraz będzie, jaka misja główna. Ale nie chcę też spoilerować. I w sumie mówię, że mogę podejrzewać, ale nie jestem tego pewien.
Nie zapeszajmy.
O!
Nie zapeszajmy faktów.
No, w sumie tak. Mi jedna misja chodzi po głowie. O, Johnson.
Wcale by cię nie zdziwił.
Szkoda.
<laughs>
Spoko.
A twoje problemy, James Jonas?
No.
Godne pożałowania.
Tak. Nie ogarnijmy sobie tę misję. Ale właśnie. Nie wiem, jak to będzie. Czy będzie tak sekwencja przejścia dnia na noc, czy coś. Ale to jest mega. O, będzie. Mati, co jak co, ale to musisz przyznać, że to jest mega wygląda. To tak ekran wczytywanie, że to miasto tak przechodzi z dnia na noc.
No, dosyć realistyczne.
No.
Jameson ma rację. Odstawiasz wielki show, ale tak naprawdę umiesz tylko robić towar.
No dzięki.
Ten wniosek, panie władzo? Fisk wyjdzie stąd. Nie sądzę. Mamy na niego tyle, że posiedzi kilkadziesiąt lat. Już nie. Wygląd z dowodami został zaatakowany. Cokolwiek było na tych dyskach, przepadło. Willy tak łatwo się nie wywinie. Odzyskam te dyski.
No jo.
Dobra, myśl. Wszystkie materiały wykonane etykiety KFT. Powinienem znaleźć dyski, jeśli namierzę etykiety. Muszę się pośpieszyć.
No to co? Szukamy dysków. Z dowodami na Fiska. I nie...
Mogę się nabijać z Jamesona, ale te jego ciągłe oszczerstwa do niektórych trafiają. Ludzie Fiska kradną gliniarzom dyski i nagle okazuje się, że to moja wina?
No.
No nic, najważniejsze, żeby Fiskowi nie uszło to na sucho.
I nie ujdzie. My znowu to sobie poradzimy. No, Spidey. Leć, leć.
Żeby później nie było, że nagle wszyscy stwierdzą, że John J. Jason ma jakąkolwiek, kurde, rację.
Ta. Ale ogólnie to jest taki fakt, że z komiksów, że Jameson startował na burmistrza Nowego Jorku.
Chyba jeszcze nie zniszczyli dysków.
Nie, ale właśnie mamy snajpera.
Pora popsuć powitalne przyjęcie dla Williego.
A snajpera by się przydało ogarnąć. Przyklej się do ściany. Przejdźmy sobie tam. Tak, Spidey. Możesz tu przebiec? No, chociaż tyle. Wiem, że on jest właśnie nie jest na widoku i tego właśnie chcę ogarnąć A, nie jest na widoku. On nie jest zagrożeniem. Jakim kurna cudem? Dobra, teraz go nie ma. My się prześpimy. Nikt tu nic nie podejrzewa. Każdy jest, tak powiem, ślepo zakochany. No.
To sam sobie.
Dobra. Wy mnie nie widzicie, niech tak zostanie. Zostało nam... A wy sobie gadacie. Dupa. Tam jest dwójka. Tam jest jeszcze jeden gościu i tego by się... Aha. Tu mamy gościa ze snajpą, czy z pistoletem, chuj go wi.
Ale tak. Przyklej się tu. Spidey! Ja ci mówię, przyklej się tu. Ma się tutaj przykleić. I teraz to co? Dobra. Chodź tu. Nie tu chciałem. Na lampę chciałem! To trzeba było tyle łazić? Dobra, ty nie jesteś zagrożeniem, to się można wyeliminować. Właśnie o to mi chodziło. Chodźmy tutaj. Z tego co kojarzę, tak, tego też można wyeliminować. Żeby nam kolega nie przeszkadzał.
Pobuja się, pobuja.
Mhm. A lepiej ich zawsze po cichu, jak jest możliwość, że tak powiem, się pozbyć.
To jest 5?
Chyba, nie wiem. Okej, ten jest zagrożeniem. Więc tego się nie pozbędziemy. Raz, dwa, tak, pięciu ich zostało. Panie kolego. Nie jest pan zagrożeniem, więc pan se powisi.
Nad głowami swoich kolegów.
O, i plecak. No, to tak przy okazji. <laughs>
O, kolejny. <laughs>
Jakaś artykuł, spoko.
To artykuł zgaduj kogo?
Tak, tylko...
Przez kogo napisane i...
Tak, tylko zostało nam czwórka, a najgorsze, że... W sumie to bym wziął i rzucił, ale cholera, nie chcę ryzykować. Zróbmy to tak. Pan se pójdzie, a ja pana powisę. Tylko żebyś majtki nie popuścił. Spoko, że mogę trzeciego tutaj powiesić.
<laughs> Święta Trójca.
Nie, no spoko. No.
<laughs>
Dobra, zostało tych dwójka. Przejdź tu. To nie jest zagrożeniem. Mi by się przydało go gdzieś pozbyć.
Ma śmieci
Znaczy, mnie śmieci można walnąć. Dobra. Fajnie, że ten nie jest zagrożeniem, ale nie jest zagrożeniem. Pozdro. Pan się powisi. Pana tu nie potrzebujemy. I chodź pan.
I już? Widziałem ludzi walczących zaciekle o nowego smartfona.
Ja.
Jakbym słyszał, to jakby coś było w Polsce promocji na kurczaki. <laughs>
Albo spod otwarcia nowej Biedronki.
Tak.
<laughs>
No jakbyś wiedział, w Biedronce. Dobra, to co? My jeszcze lecimy, papa, nikogo tu nie było, każdy się wisi.
Bye bye, Maśka.
Cała trójca jest w jednym miejscu.
Zobaczyć minę Liego, jak się Pewnie zachłyśnie się swoim więziennym Bordeaux.
Oj, oj.
Bordeaux. <laughs> Osem winkiem.
A to nie było whisky?
Bordeaux?
Mi się daje z whisky.
Albo
A może to był bourbon? Nie wiem. <laughs> Nie pamiętam, ale coś kojarzę, tak mi się wydaje. Dobra. Odpali się misja? Już główna czy nie? Proszę.
Fisk nie wyjdzie z pudła. Znalazłem dyski. Zaraz, zaraz. Czyli po prostu wiedziałeś, gdzie ich szukać?
Boże, to jest wino.
Nie no, serio?
O.
Miałbym je ukraść, a potem oddać? Myślisz, że nie mam nic lepszego do roboty? O! Rakiety! Kryć się!
O Jezu, dostaliśmy rakietą.
Ej, to chyba lekka przesada, co?
Domyślałem się, <laughs> że to będzie jakaś fajna zasadzka.
Nie, nie będę stał. Sam se stój. Dawaj, dawaj. Zdążymy. Nie chcesz? To trzymaj. Papa. O.
Walą w nas wszystkim, co mają!
Jezu, jeszcze na dole. No podupczyło ich. Może chociaż życie nam się odnowiło. Papa.
I to wszystko z powodu dysków? Nie słyszeliście o murze?
A, chciałeś nas trafić, gówno ci wyszło. Chociaż są jakaś zakra. O Jezu. Patrzcie.
A najpierw będą musieli zmierzyć się ze mną.
Drzwi wam wyleciały.
Drugie tym bardziej.
No, tego nie ma jeszcze tutaj. Oła, gościu. Kumpla ci bije, a ty mi lejesz. A was tu więcej jest, myślałem, że czwórka mi została. Pan se poleci. No to się nie wyszło. Oła, kurna. Drzwi panu wyleciały. Proszę drzwi złapać. No nie powiem, kto jest trupem. Patrz. Pan leży. A, zróbmy sobie unik. O Jezusie. Ucieknijmy.
Gangsterski carpooling? Trzeba Fiskowi przyznać. Przynajmniej dba o środowisko.
No. Masz, masz, masz. Coś wyleciało. Oj, nie temu chciałem, ale dobra. Zawsze coś. Dawaj gnata. I trzymaj gnata. Dawaj tego gnata. Oj. Coś ci nie wyszło, co? Dawaj gnata. Ła, zrzucałem w kolegę gnatem, no chłopie, byś się odpuścił, dobra? Kurwa, jeszcze rakieta. <laughs> No. Wsparcie wpadło? Oła. Weźmy sobie życie, może odnówmy. Oj, drzwi leciały. Przepraszam.
Macie drzwi. Nie potrzebuje ktoś drzwi? Mam na sprzedaż. A, sorry, to był za śmieci. <laughs> No oczywiście, dawaj gnata.
<laughs> Kolega się poszczelcie.
O, lewże w nas! Cholerka, no nie patrzyłem na zdrowie, no mój błąd. A tak ładnie nam szło. To musisz przyznać, Mati.
No, niestety.
I od nowa.
A, że jesteś w dobrym miejscu.
A, na samym dole. Aha, fajnie, fajnie, że glina.
Gangsterski carpooling? Trzeba Fiskowi przyznać.
Ale chociaż rakietnicę mamy z góry. Porwalmy ich do góry. Spadaj. Fajnie. Kurwa, ty gnoju. <laughs> Też mam pozdrowienia, pozdro. Od Spidermana. O ty kurwo. O ty kurwo. Weźmy, ogóleczmy. Jak się da. Fajnie. Ja ciebie też. <laughs> Sorry, asystent Google mi się załączył. Nie wiem czemu. Trzymaj. Oj, nie, <laughs> nie tam chciałem.
Bombą rzucił w radiowóz, dzień dobry.
Można? Można. Trzymajcie. Oj. A pan już padł. A ja chciałem pana jeszcze pobić. A tu też nie żyje. Dobra. Oj, ty kurwo. <laughs> Co, taki szany? Jak? <laughs>
Du, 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 du.
O, ej, chwilę, muszę asystent tak Google wyłączyć, bo mi na... Właśnie, stoper zasłoń. <laughs>
Próba trzecia.
Tak, jak to mówię, do trzech razy sztuka. Policja, proszę załatwić. Oni do mnie strzelali.
<laughs>
<laughs> Trzymajcie.
Gangsterski carpooling? Trzeba Fiskowi przyznać. Przynajmniej po
Jeszcze coś. A w sumie tak. Głupie, ja mogę używać pułapek, no nie? Spadaj. Spoko. Pan se leży. Nikt nie wierzy. Trzymaj drzwi. Oj, przykleił się pan do ściany, do samochodu. W sumie jo, rzućmy sobie kumpli. Przydadzą się. Macie drzwi. Aha. To, tego się nie przy... O, ma drzwi na sprzedaż. Kurwa. Co jeszcze mogę użyć? Nie, pułapki odpadają.
Bomby. Chociaż tego pana... Chodź, rzucę panem. Oj, oj. Dawaj gnata.
A z gościa chyba zmiotło z powierzchni ziemi.
A nie, tam się wisi. Jeszcze.
A, dobra.
Dobra, my musimy tak zrobić, bo niestety, ale no właśnie. Ale fakt, pana przykleimy. A ja się muszę podleczyć. <laughs> I teraz mi to pójdzie. Oho, rakieta do nas leci. Leciała. Masz, poczęstuję was prądem.
Słowo klucz.
Ała! Głupia rakieta. Co mogę jeszcze użyć? Chodź.
Kolegi.
No. Pan jeszcze żyje, to pana dobije. No i... Sorry, tak niestosownie przy ringu. Dawaj gnata. Nara. Jeszcze pan żyjesz! No, dziękuję. I co, wszyscy? A Helka jeszcze została.
Kurczę. Część ludzi Fiska dotarła na szczyt. Gdzie są dyski? Idź do diabła. Zła odpowiedź, śmieciu.
Jak ich tu zamontować? W sumie ja. Weźmiemy ich pułapką. Może tak jakoś pomoże. Kogoś <laughs> się dwójka przykleiła.
Trójka.
A nie trafiłeś. Dawaj broń. Albo chodź. Cię wykopię. Dawaj gnata.
Nie oddajcie im dysku!
A pana chodź. Wykopiemy stąd. Oj, pan poleciał.
I zgroza!
Szok i zgroza. Szok i niedowierzanie.
Oj, oj. <laughs> Dobra.
Pana wysyłamy na darmowy kurs latania.
Tak. A pana zapraszamy. Chodź. Oj.
Coś się z...
No, padnij. Dawaj tego gnata, broń. Co tam masz? Oj. Ja jeszcze pana wywalę. Okej. Tyle? Tyle. No i pani. W końcu.
Spidermanie, przepraszam. Myliłem się. Jameson oczywiście. Dziękuję za miłe słowa.
No, w końcu.
Jak dasz radę gdzieś w Tak, nazywa się Queens. Na razie.
<laughs> Spoko. Odpowiedź pani go zawsze na czasie. <laughs>
Queens.
A to jest dzielnica właśnie Nowego Jorku.
Wiem.
No i gitara. No oczywiście to przechodzenie. Odpali się na misja, czy się nie odpali jakaś gówna?
Widać, że...
O!
Myślę, że sytuacja jest...
No to co? Skoczymy jeszcze do doktorka i chyba skończymy nad tym. Ja sobie tak jesteśmy blisko.
O dziwo.
No.
Powiedział, było 1,5 kilometra do 3.
No, ale jest jedna wieża tutaj, która jest mega. Nie wiem, czy ją widać. O, widać ją, tylko trzeba wyżej, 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 wyżej.
Chodzi co tą rozwaloną?
Nie rozwaloną. Przyjrzyj się.
A wiem, to jest... Boże, to jest... Stark Tower?
Tak, wieża Avengers. O, czekaj.
No.
Będzie kwestia.
A czasami...
No, gadka szmatka była.
A to czasem było kiedyś jeszcze do Fantastycznej Czwórki należała ta wieża?
Nie wiem, w ogóle tych wież tego jest tak pogarniane, że to ciężko stwierdzić. Przepraszam, ja muszę wziąć sobie łyka, bo trochę od tego gadania zaschło mi gardle.
No. A czasami za dużo gadasz.
No.
O! Parker!
Oho.
W samą porę na świętowanie. Świętowanie? Zaraz. Gdzie ramiona?
Oho.
Śródczaszkowa sieć neuronowa. Większa niż przy swoich mózgu, a co dopiero do zewnętrznej protezy. Udało się. Nikt nam już tego nie odbierze. A twoja praca nad siecią neuronową była kluczem. No, ale jeszcze ich nie przetestowaliśmy, jest tyle niewiadomych. Działa jak marzenie. No chodź, chodź, zobacz.
Mhm.
Oj, przeżywam, że to będzie...
Coś, czego nie da się naprawić.
Mhm.
No, próbujmy. Jest przeciążenie i to mega przeciążenie. Weźmy to stąd, tego się nie da, tego się nie da, tego się nie da. Więc niestety, ale trzeba zrobić tak. Tak, mamy 1 i 2. Tu będzie 5, czyli by trzeba i tak do 3 zejść. Jak dobrze obliczyłem. A ja z matmy sobie zawsze byłem słaby. <laughs> Jesteśmy na minus 3. Tak, idealnie. O, w mordę. No to jesteśmy doktorku w dupie.
I to potężnie w dupie.
No, musimy jeszcze tu przejść. Jak to mamy zrobić do 5? 2, 3, 5. Zróbmy sobie, dajmy piątkę. To nie będziemy kombinować. Może nie ten? Chociaż nie ten. Teraz tu i teraz dajmy sobie tylko na dole. Tutaj mamy 2 i 1. Dobra, to dajmy sobie dwójkę. Dajmy jedynkę, bo nic innego więcej nie możemy dać. W dół, w dół. Chociaż nie, w dół. Jezus Maria, pogubiłem się. A nie, to mogę dać, bo mam 2T, dobra. I tu możemy dać na 3. Idealnie.
Cholernie
No serio!
Witam w świecie matematyki, panie. <laughs>
Coś, czego ja nie lubię. Bo nie jestem humanistą, tylko właśnie tym. Nie jestem śląskiem, tylko właśnie jestem humanistą.
Też jestem humanistą, tylko jestem bardziej historycznym humanistą niż takim typowym polonistą.
Polonistą, a ja właśnie bardziej polonistą.
No.
Wiecie, mała ciekawostka o mnie. Od pierwszej podstawówki, a będzie to już prawie 18 lat, piszę wiersze, więc to jest takie moje małe hobby. Więc mówię, dla mnie to jest idealne niż to, co się tutaj teraz dzieje. Dobra, to możemy dać? Nie możemy dać, musimy dać zwykłe. O, w mordę. Damy tego, żeby się tego pozbyć. Dajmy ten. I musimy dawać te. Mam nadzieję, że to przejdzie teraz. Przepraszam. Czekaj, jeden.
4. Tu musi dać 4 chyba.
I chyba tak będzie trzeba zrobić, no.
Dobra.
Ha, kolejny.
Zobaczymy, zobaczymy. Oj, oj, oj. No to dupa. <laughs>
Doktorze? Doktorze, wykryłem potencjalny problem. Patrząc dość długo, przejdziesz do Ale fortuna sprzyja śmiałym. Czas pokazać światu, co osiągnęliśmy. Otto, sieć neuronowa nie wyodrębnia motoneuronów. To może wpłynąć na inne części mózgu, zahamowania, nastroje. Trzeba przeprowadzić więcej testów. Dosyć tych testów! Po raz pierwszy w życiu nie czuję się jak nieudacznik.
Ja mam sobie pomysł na odcinek. <laughs> Na nazwę.
Nie jest pan nieudacznikiem, ale może dojść do uszkodzenia mózgu.
No. Już doszło.
Spokojnie. Już wkrótce. Kłamca!
Mhm.
Mhm. I telewizor poszedł. I nastała cisza.
No co powiesz?
Jak Dawiksem zasiał.
<laughs> No.
<laughs> Musieliśmy, sorry.
Niestety z tego co widzicie, to niestety nasza dwójka tylko robi nasze formaty swoje różne.
No. Ale ten poniedziałek, nie poniedziałek, ale raczej od 2 tygodni pojawiają się chyba odcinki Dawiksa.
My, sorry, że tak mówię, ale nagrywamy to w nocy soboty na niedzielę, 2 tygodnie wcześniej. Taki mały zapas. Po prostu. I właśnie to jest już
Niedziela.
niedziela, dziś 9 października. Dla was to będzie... Kiedy to będzie?
2 tygodnie to będzie 20. Czekaj. 20. No 20, 20 nagrywasz to tak.
Tak, dla was to będzie już 20, a my to nagrywamy 9 października. Więc raczej od 10 października już są raczej filmy Dawixa na kanale. Ale właśnie my mówimy, że może tego, więc wiecie, no trochę zakłamane, ale wiecie, o co chodzi chyba.
No, może się też zdarzyć takie coś, że jeżeli filmy Dawixa się nie pojawią, no to wtedy cię jesteśmy trochę w kropce i będziemy musieli troszeczkę uzupełniać swoimi filmami.
W plecy.
Ewentualnie będę ja jako Maczomen będę musiał wykombinować nową serię jakąkolwiek.
No. Ja ci mówię, twierdza.
A przyjmę z chęcią.
<laughs> Dobra. Ja powiem tak, ja się z wami żegnam. Tej strony Deiv z kanału DMD. Pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu i polecaniu kanału znajomym. A był ze mną.
Maczomen z kanału DMD.
No to żegnamy się, trzymajcie się, cześć.
Czołem.